Produkty firmy Voster oceniam bardzo dobrze. Firma się naprawdę rozwija rewelacyjnie. Z roku na rok zaskakują nas nowościami. Katalog sprawia nam bardzo wiele przyjemności, prezentując go oczywiście naszym klientom, więc naprawdę spora część ekspozycji jest przeznaczona dla firmy Voster i z dumą prezentujemy ten produkt, promujemy go jak tylko możemy. Ofertę firmy Voster oceniam bardzo dobrze. To jest w ostatnich latach nawet produkt, który pokazujemy za wzór. Mówimy pozostałym naszym dostawcom, zerknijcie, popatrzcie, co tam się dzieje. Naprawdę bardzo fajny rozwój firmy. Zerknijcie na katalog, zobaczcie te nowości. One naprawdę zaskakują klientów i klienci bardzo często sięgają po te produkty. I mówimy, bierzcie przykład z firmy Voster. Z firmą Voster cenię sobie taki bezpośredni kontakt. To jest bardzo dla mnie cenne. My w sumie gramy do jednej bramki. Mamy wspólnego klienta, czyli w sumie podejście firmy Voster, począwszy od samego właściciela, poprzez przedstawicieli, kierowników regionalnych. Cenię to bardzo, to nam pomaga jakby pozyskiwać nowych klientów, rozwiązywać wspólne problemy. To jest to, za co cenię Voster, czyli można powiedzieć, gramy do jednej bramki. To jest dla mnie bardzo ważne. Życzę firmie Voster, by miała dalej mnóstwo pomysłów, miała w głowie ciekawe realizacje, żeby dalej była zmotywowana tym, co robi, fajnych ludzi wokół siebie i też fajnych partnerów. Firma Voster u mnie w firmie będzie miała zawsze swój niemały kącik.